Mój ulubiony superfood to jest burak. Kocham buraki i to jest fantastyczne warzywo. Jesteśmy właściwie w Europie jednym z największych producentów buraków. Obok dyni. Produkujemy niesamowite ilości dyni. To jesteśmy absolutnie numerem 1. To są najnowsze dane statystyczne, które akurat ostatnio przeglądałam. Ale ponieważ zaczęłam o buraku. Dlaczego ja tak lubię buraka? Dlatego, że burak jest fantastycznym źródłem azotanów w naszej diecie. Azotanów, które są konwertowane przez bakterie, naszą mikrobiotę do azotynów, a te finalnie są zamieniane do tlenku azotu. Tlenek azotu ma właściwości tak zwane wazodylatacyjne, czyli rozszerza nasze naczynia krwionośne. Jest szereg badań pokazujących korzystny wpływ buraków, soku z buraka u pacjentów z wysokim ciśnieniem tętniczym, czy już z nadciśnieniem tętniczym. I to jest właściwie, jeżeli nie mam jakichś przeciwwskazań pacjenta, że mam alergię na buraka, czy pacjent źle toleruje te buraki, to każdy pacjent z nadciśnieniem tętniczym dostanie ode mnie zalecenie, żeby te buraki do swojej diety wprowadzić. Czy to jest w formie wyciśniętego soku z buraka w takiej wyciskarce wolnoobrotowej, czy to jest w formie buraka ugotowanego, startego i przyrządzonego jako fantastyczna surówka, czy to jest carpaccio z buraka. Proszę bardzo, właściwie ogranicza nas niebo, jeśli chodzi o pomysły na przygotowanie tego buraka. Burak jest oprócz tego, że jest źródłem azotanów, jest też źródłem związku, który wspomaga metabolizowanie, prawidłowe metabolizowanie homocysteiny. My dzisiaj mówimy o tym, że homocysteina, która jest aminokwasem, jest współczesnym cholesterolem. Wysokie poziomy homocysteiny korelują bardzo z ryzykiem sercowo-naczyniowym. Wysoka homocysteina to większe ryzyko uszkadzania ścian naszych naczyń krwionośnych. Wysoka homocysteina to także zwiększone ryzyko zaburzeń mikrokrążenia, tak istotnego dla prawidłowego zdrowia narządu ruchu, kości, naszych stawów. Więc jest to zjawisko bardzo niekorzystne dla nas, a wprowadzając tak proste modyfikacje, jak chociażby jedzenie buraków, jesteśmy w stanie wspierać ten prawidłowy metabolizm homocysteiny i utrzymywanie jej na prawidłowym poziomie. Burak wykazuje też działanie przeciwnowotworowe. Może być znakomitym źródłem probiotyków, jeżeli spożywamy go w formie soku fermentowanego. Jest doskonałym źródłem błonnika pokarmowego. To dla pacjentów, którzy borykają się z zaburzeniami pasażu jelitowego, ten pasaż jelitowy jest spowolniony, czyli dla pacjentów z zaparciami może być realnym wsparciem. Poza tym ma piękny kolor, piękny buraczany kolor, więc fantastyczne są te kolory soków. Jeżeli dodamy do niego sok z limonki czy garść malin wrzucimy, naprawdę zaskakujące doznania kulinarne, smakowe.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, subskrybuj nasz kanał.